Dark Souls 3 będzie ostatnim Soulsem. Tak, to prawda, przynajmniej jeśli wziąć na poważnie wiadomość, która okazała się wczoraj. Wiem, że wy i ja jesteśmy fanami Soulsów, na swoim kanale nagrałem kilkanaście serii Soulsów i chciałbym was bardzo serdecznie zachęcić do dyskusji na ten temat w komentarzach poniżej pod tym filmem, ale najpierw myślę, że warto będzie przybliżyć trochę ten temat, bo być może niektórzy z was o tym nie słyszeli. Pisałem o tym na fanpage'u swoim wczoraj, bo właśnie wczoraj ta informacja ujrzała światło dzienne, ale wiem, że nie wszyscy mnie śledzą. Jeśli chcecie mnie śledzić, to zachęcam. Macie link oczywiście do mojego Facebooka w opisie tego filmu, ale do rzeczy. Otóż wczoraj ukazał się artykuł, w którym czytamy, właściwie link do tego artykułu również macie w opisie, możecie go sobie przeczytać, to jest źródło. I z tego artykułu możemy dowiedzieć się, że Miyazaki stwierdził, że jego zdaniem ciągłe tworzenie kolejnych gier z serii Souls nie byłoby dobrym wyjściem i chce spróbować czegoś nowego, chce poeksperymentować z innymi grami, nowymi gatunkami gier, że ma dużo pomysłów i tak dalej, i tak dalej. I Dark Souls 3 ma być zamknięciem serii i jej wielkim finałem. I to jest o tyle oczywiście niepokojąca wiadomość, smutna wiadomość, jeśli okaże się ona prawdziwa, ale też o tyle dziwna wiadomość, bo warto przypomnieć, że kilka dni po zapowiedzi Dark Souls 3 tam na konferencji Microsoftu, kiedy to było, nie mówię o tym przecieku, że Dark Souls 3 będzie, o którym też mówiłem, tylko o tym oficjalnym zapowiedzi, o tej oficjalnej zapowiedzi, pierwszym trailerze na konferencji Microsoftu. I tam właśnie zapowiedziano Dark Souls 3 i kilka dni po tej właśnie zapowiedzi oficjalnej Dark Souls 3 twórcy szybko zdementowali informację, jakoby Dark Souls 3 miało być ostatnią częścią serii. Stwierdzili, że będzie ona punktem zwrotnym serii, ale nie będzie jej końcem. I jak widać, wczoraj wersja została zmieniona i ciekawe, czy wersja zostanie jeszcze kilka razy zmieniona do premiery gry, czy co. Generalnie link do tego artykułu, do obu artykułów, do tego, że będzie punktem zwrotnym serii, a nie jej końcem, i do tego, że będzie końcem, a nie żadnym punktem zwrotnym serii. Oba artykuły macie w opisie. O tym można było przeczytać na wielu portalach, ja tam wrzucam jeden, bo nie będę miliona tam wrzucać. I generalnie zastanawiam się jeszcze właśnie tak, czy From Software zdecyduje się i czy podejmie tak odważny krok i zrezygnuje z tworzenia, dalszego tworzenia serii, która ma tak dobre uznanie wśród graczy, która ma szerokie grono fanów, ma już wyrobioną markę, bo nawet jak ktoś nie grał w Dark Souls, to jak słyszy Dark Souls, to mówi, a to jest ta trudna gra, nie, ja w to nie zagram, ale zna. I być może kiedyś się przekonał, aby taka osoba. I zastanawiam się, czy zrobią to, czyli że zrezygnują z tworzenia tej serii, że ją odstawią, że ją porzucą, na rzecz rozpoczęcia zupełnie nowego, bardzo ryzykownego, bo nie wiadomo jak się przyjmie, projektu, który będzie mógł im przynieść straty, jeśli się właśnie nie przyjmie, ale może na przykład się sprzedać znacznie lepiej, więc nie wiadomo.
Także myślę, że to nie będzie miało też zupełnie nic w związku z żadnymi RPG-ami, bo tam coś się jakimś science fiction tam już przebijały jakieś głosy, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest to oczywiście dość smutna informacja, tak jak już mówiłem, dla wszystkich fanów Soulsów, miejmy nadzieję, że to się nie potwierdzi, ale warto się tutaj też pocieszyć, że po pierwsze, pojawiają się informacje, znaczy po pierwsze to właściwie już za kilka dni wychodzi DLC do Bloodborne'a i o tym warto pamiętać. DLC ma starczać na około 6 albo 8 godzin. A propos DLC, to również ostatnio też wyszła sytuacja, ostatnio się dowiedzieliśmy, że DLC do Bloodborne nie będzie kosztowało tam 60 zł i parę 60 zł i tam jeszcze troszeczkę, a będzie kosztowało 20 zł więcej, będzie kosztowało chyba 80 parę złotych. O tym też pisałem na Facebooku, więc zapraszam serdecznie. Ciekaw właśnie jestem, z czego wynika ta zmiana tej ceny, ale to już nieważne. I jeszcze przebijają się tutaj informacje, że podobno coś już tam słychać o jakimś remasterze na PS4 Demon's Souls, to by była super okazja dla każdego, kto nie ma PS3. Dla mnie to nie jest jakoś super ważna informacja, aczkolwiek chętniej tak bym w takiego remastera sobie zagrał. Ale na pewno ciekaw jestem właśnie, bo Bloodborne się dobrze sprzedał i czy oni serio nie zrobią kontynuacji Bloodborne'a, bo <laughs> to by było dość dziwne. I słuchajcie, chciałem was zaprosić bardzo serdecznie do tego, żebyście napisali w komentarzach poniżej, co sądzicie o tej sytuacji, o tej wiadomości, czy waszym zdaniem tutaj twórcy i Miyazaki właściwie podejmą taką, choć to nie on sam o tym oczywiście decyduje, czy podejmą tak kontrowersyjną, ryzykowną decyzję, że porzucą Soulsy na zawsze, czy po prostu to jest kolejna informacja, która później znowu zostanie zdementowana, że ktoś źle przetłumaczył, że ktoś źle zrozumiał i że ktoś później powielił informację, która gdzieś się pojawiła i była nieprawdziwa i tak wiecie, to się rozeszło. Bo na przykład stwierdzą, że to jest zbyt ryzykowne i że może mi się nie opłacić. Także zapraszam was do dyskusji w komentarzach poniżej, no a my cóż, zobaczymy po prostu niebawem, co z tego wyjdzie, zobaczymy, czy to będzie prawda już tak naprawdę za... No nie, no za 4 miesiące to gdzieś tam wyjdzie to Dark Souls 3, bo trochę nawet więcej, bo to w kwietniu ma wyjść dopiero 2016, ale później, być może jeszcze nawet w tym samym roku już coś tam możemy się dowiedzieć, czy będą planowane jakieś kolejne części, bo na pewno będzie też DLC do Dark Souls 3, to jestem praktycznie przekonany o tym, że będzie dodatek do Dark Souls 3, pewnie jakieś tam rozszerzenie, bo pewnie fabuła nie będzie wszystkiego dopowiadała, więc zrobimy jeszcze DLC, żeby dopowiedzieć też wszystko dokładnie, skoro to ma być wielki finał, jeśli to się oczywiście <laughs> potwierdzi i tak dalej. No a my teraz już czekamy sobie, bo niebawem będzie miała miejsce premiera za kilka dni DLC do Bloodborne, które oczywiście też będę nagrywać. Myślę, że to będzie seria na przynajmniej jakieś 15-20 odcinków, jeśli się oczywiście potwierdzi informacja o jej długości, o długości tej gry, tego dodatku. Mamy tam wchodzić do koszmaru.
Ma być też dodane trochę nowych lochów, to znaczy nowych lochów w sensie tych generowanych losowo, oczywiście Chalice Dungeons, lochy kielicha, ale też jeśli chodzi o te struktury, mają być nowe, więc one nie powinny być aż tak bardzo powtarzalne, być może tam zobaczymy jakieś nowe pułapki, rozwiązania, bossów, także bardzo czekam na to DLC, będę je nagrywał, zapraszam Was bardzo serdecznie na serię i zachęcam do oceniania tego filmu i zapraszam Was oczywiście do dyskusji, bo to jest najważniejsze, ciekaw jestem, co Wy o tym sądzicie, czy sądzicie, że to jest prawda, czy może, że jednak jest to jakaś tam tylko plotka. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się na razie, pa pa!